I raz jeszcze pozdrawiamy w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i przypominam jeszcze, jeszcze raz dla, dla tych, którzy, dla tych, którzy chcecie, abym się, abym odpowiadał Wam na, na Wasze pytania, czy często które zadajecie w, pod spodem. Proszę Was, abyście zawsze, gdy, jeśli jest moja wypowiedź gdzieś, zwłaszcza nieoznaczona już tym, abyście postawili gdzieś to, ja będę wtedy tam wracał i szukał, czy ktoś coś do mnie mówi, gdyż nie dostaję powiadomienia. <clears throat> I teraz króciutko powiem jeszcze raz, wrócę się do naszych kochanych prawników, <clears throat> dla tych, którzy są naszymi oskarżycielami w prawie. Chciałbym, abyście coś zaobserwowali, że w Starym Testamencie był taki przypadek raz, że doszło do poważnego grzechu, doszło do cudzołóstwa, doszło do cudzołóstwa i kamienie się nie posypały na nikogo. Mimo że prorok o tym wiedział, może jeszcze nie, jeszcze nie w tym momencie, następnym, następstwem tego grzechu jeszcze była śmierć męża kobiety, Batszeby, z którą Dawid miał aferę, z którą działy, z którą Dawid grzeszył. I nikt nie ukamienował Dawida, mimo że osobiście prorok tam przyszedł. Yy, prawda? I potem jeszcze my wiemy, że z tej linii zrodził się Jezus, syn Dawida. Yy, z tego, co ja się orientuję, chyba świadkowie Jehowy uważają, że Dawid za, ten, za to, co zrobił, jest w piekle <clears throat> lub że będzie w piekle. A ja się z tym nie zgadzam, jestem tego na sto procent pewien. Tak więc będziecie kiedyś zdziwieni, że zobaczycie Dawida w niebie, gdy życzę wszystkim, aby tam doszli, świadkom Jehowym też. <clears throat> Tak więc zauważcie, to jest typowy przykład kamienowania. Ale dlaczego do tego nie doszło? Gdyż Bóg wiedział, jakie Dawid ma serce. Bóg wiedział, że gdy przyjdzie do niego prorok i powie mu te słowa, Dawid nie będzie kręcił. I tak się stało. Gdy, gdy Samuel wysypał wszystko, całą prawdę, Dawid nie próbował coś kręcić, odkręcać, mówić, albo wiesz, bo to tak jak Adam i Ewa, zrzucać winę na kogoś. <clears throat> Upadł na kolana i powiedział, ja zgrzeszyłem. I to jest to, czego Bóg szuka, jak wiecie. Bóg szuka skruszonego serca. Z tego serca właśnie wyszedł psalm, bodajże pięćdziesiąty czy pięćdziesiąty pierwszy.
Mogę się tu mylić co do numeru, ale wiecie, o który psalm chodzi. <clears throat> Dawid za to bardzo żałował. Tak więc to jest coś dla zastanowienia się dla was, prawnicy, yy, którzy weszliście w prawo i właśnie, yy, przepraszam, że tak to nazwę, ale nazwę to. Właśnie tak się zachowujecie, jak ci, którzy krzyżowali Jezusa, którzy znaleźli w nim grzech, koniecznie szukali i w taki sposób z nim postąpili. Nie zrozumieli, że przyszła łaska, przyszły czasy łaski. Oni się z tego wypisali na własną prośbę. Tak więc proszę was, abyście to przemyśleli. Dlaczego prawnie tego nie uczyniono? Gdyż Bóg nie, to, gdyż Bóg nie szuka tego. Bóg szuka serca. Już wtedy Bóg szukał serca. Dziękuję.